Sztuka to emocje na przykład na płótnie, a nasze ubrania to emocje, które nosimy na co dzień. I tak samo jest z ubraniami. Nasze ubrania również poprzez faktury, poprzez kolor, poprzez formę mogą powiedzieć wiele o nas. Słońce jest przyjemniejsze, gdy nie sygnalizuje konieczności pobudki. Moda, z, moda i sztuka mają coś, jakiś taki pierwiastek wspólny. Przede wszystkim e, zarówno w modzie, jak i w sztuce mm, zaczynamy od wizji, czyli artysta zaczyna od pomysłu, poprzez realizację i tak samo jest w projektowaniu ubioru. Moda czerpie ze sztuki, a sztuka czerpie z codzienności. I to jest tak jak z artystami w przeszłości. Każdy artysta szukał własnego języka, własnej ekspresji. Szukał tego języka poprzez ubiór, chciał się wyróżniać, ale też robić to w interesujący sposób. Raczej determinowała go oryginalność, pomysłowość, że moda może być sztuką użytkową. Uwielbiam przychodzić do galerii sztuki, do muzeów i stąd czerpać inspirację. Czas w takich miejscach zatrzymuje się na chwilę.